Dzień dobry, nazywam się Roma Radwańska. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z cyklu Czas na sztukę, którego tematem będzie ciało ludzkie oraz jego wizerunki w malarstwie i rzeźbie. Wprawdzie poetka Halina Poświatowska napisała: Uboga jestem, mam tylko ciało, ale ten, jakby powiedzieli filozofowie, element współkonstytuujący wraz z duszą byt ludzki jest bogatym źródłem inspiracji zarówno w literaturze, jak i w sztukach plastycznych, a zwłaszcza w rzeźbie. Sposób postrzegania i przedstawiania ludzkiego ciała może być kluczem do fascynującej podróży przez epoki i style. Wizerunek postaci ludzkiej powie nam wiele o kanonach piękna obowiązujących w różnych czasach, ale też wskaże, czemu niekiedy ukazywano brzydotę i deformację ciała. Najstarszymi wizerunkami sylwetki ludzkiej w formie żłobionych w kamieniu reliefów, pojawiającymi się w sztuce prehistorycznej między XXV a XVIII tysiącleciem, są akty kobiece. Przykładem należącym do kręgu kultury śródziemnomorskiej jest Wenus z rogiem, znaleziona w Laussel we Francji. Z obszaru Europy Środkowej pochodzi słynna figurka Wenus z Willendorfu. To sylwetki o bujnych kobiecych kształtach, prawdopodobnie związanych z kultem płodności. Zupełnie inaczej przedstawiała postać ludzką sztuka starożytnego Egiptu. Proszę spojrzeć na największy i jeden z najcenniejszych zabytków w Galerii Sztuki Starożytnej Muzeum Narodowego w Warszawie. Relief przedstawiający Iziego, wysokiego dostojnika za czasów Starego Państwa, umieszczony na ścianie ślepych wrót mastaby Iziego, to symboliczne przejście pozwalające duszy zmarłego dostać się w zaświaty, jest przykładem kanonu w sztuce egipskiej, czyli oryginalnej koncepcji przedstawiania rzeczywistości w dwóch wymiarach, niezależnie od skrótów perspektywicznych, gdzie łączono przedstawienie frontalne z ujęciem z boku. Głowa z profilu, oko i ramiona frontalnie, tułów skręcony, ale z widocznym pępkiem, nogi z profilu. Zgodnie z kanonem zaznaczano pozycję społeczną poszczególnych postaci. Miały one różną wysokość. Wizerunki faraonów czy dostojników królewskich idealizowano, nadając im cechy wiecznej młodości i postawę hieratyczną. Przedstawiciele niższych stanów często ukazywani byli przy pracy. Artyści stosowali linie pionowe oraz poziome, a później siatkę, aby ujednolicić proporcje ciała. Na przykład 18 lub 21 kratek odpowiadało wysokości postaci stojącej.
Figurka bogini płodności, opiekunki rodzin i domowego ogniska, patronki małżeństwa oraz macierzyństwa Izydy z małym Horusem na rękach ukazana jest w sposób bardziej naturalistyczny, choć zachowana jest postawa tronująca i hieratyczna. Kolejny slajd przedstawia smukłą sylwetkę Uszepti, figurkę wkładaną do grobu, aby w krainie umarłych wyręczała w różnych pracach osobę zmarłą. Ciało służącego jest sztywno wyprostowane, z założonymi na piersiach ramionami i nieprzeniknionym wyrazem twarzy. Oba zabytki są ilustracją kanonu sztuki egipskiej. Sztuka grecka okresu archaicznego, czyli pomiędzy XI a VI wiekiem przed naszą erą, czerpie z kanonu posągów egipskich. Kurosi, czyli stojący nadzy młodzieńcy, często zwycięzcy igrzysk, o sztywnej, wyprostowanej postawie lub w pozie kroczącej, z lewą nogą wysuniętą do przodu i ramionami opuszczonymi wzdłuż torsu, statycznością ujęcia przypominają wizerunki egipskie. O ile kurosi przedstawiani byli nago, o tyle ciała kobiet, kor, były zawsze szczelnie okryte szatami. Po raz pierwszy całkowicie nagie ciało kobiece wyrzeźbił w IV wieku przed naszą erą Praksyteles. Wykonał w marmurze posąg Afrodyty dla sanktuarium w Knidos. Był to pierwszy pełnoplastyczny akt żeński w dziejach sztuki greckiej. Pokrywała go polichromia autorstwa malarza Nikiasza, artysty równie słynnego jak Praksyteles. Odrys autorstwa Olgi Boznańskiej przedstawia Wenus Kapitolińską, rzeźbę znajdującą się w Muzeach Kapitolińskich w Rzymie, będącą marmurową kopią niezachowanego, wykonanego w brązie posągu Praksytelesa. Zarówno nagość Afrodyty, jak i woda znajdująca się w hydrii, naczyniu do jej przechowywania stojącym u stóp Afrodyty, to nawiązanie do mitu jej narodzin, czyli wyłonienia się z morza w postaci dojrzałej kobiety. Woda i kąpiel mogą symbolizować oczyszczenie oraz odzyskiwanie sił witalnych, źródło młodości. Afrodyta Praksytelesa dłońmi usiłuje osłonić nagie ciało, jakby dostrzegła, że jest obserwowana przez kogoś. Tym gestem artysta wprowadził do swojego dzieła narrację. Tak powstał, powtarzany przez stulecia, wizerunek Wenus Pudica, czyli Wenus Wstydliwej. Znajdował się w okrągłej świątyni Afrodyty w nadmorskim mieście Knidos. Jego mieszkańcy uznawali boginię za swoją patronkę, nazywali ją opiekunką żeglarzy. Wenus Knidyjska, dłuta Praksytelesa, stała się najsłynniejszym posągiem starożytności nie tylko dlatego, że po raz pierwszy ukazywała ciało kobiece nago. Na pewno porażała swym wyjątkowym pięknem, skoro po wiekach słynny historyk sztuki Erich Gombrich stwierdził, że w czasach Praksytelesa rzeźby zaczęły poruszać się i oddychać pod dłońmi utalentowanego rzeźbiarza i stoją przed nami jak prawdziwe istoty ludzkie a jednak jak istoty z innego, lepszego świata. Grecy, pasjonaci matematyki, poszukujący w otaczającym świecie form doskonałych, także ludzkiemu ciału starali się nadać idealne proporcje. Wyrażało się to w żmudnych badaniach zależności geometrycznych między częściami ludzkiego ciała. Przykładem są zasady poprawnych proporcji człowieka zawarte w traktacie o architekturze Witruwiusza z I wieku przed naszą erą. Według Greków postać ludzka z wyciągniętymi ramionami i nogami wpisuje się w kwadrat i koło, czyli doskonałe figury geometryczne, dlatego uznali je oni za model wszelkich proporcji. Myśl tę pochwycili ludzie renesansu, o czym świadczy rysunek Leonarda da Vinci przedstawiający człowieka witruwiańskiego. Rzeźba, którą Państwo widzą na kolejnym slajdzie, jest niewielkich rozmiarów, liczy bowiem zaledwie 58 cm wysokości, choć jej pierwowzór, powstały w 325 roku przed naszą erą autorstwa Lizypa, mierzył ponad 3 metry. Niestety ten wykonany w brązie wizerunek nie zachował się. Znamy go z marmurowej kopii znalezionej w termach Karakali w Rzymie, zwanej Herakles Farnezyjski. Widzimy Herosa, syna ziemianki Alkmeny i boga Zeusa, opartego o maczugę, przez którą przewieszona jest skóra lwa nemejskiego, trofeum świadczące o wykonaniu kolejnej z 12 prac zadanych przez króla Eurysteusza. Gdy patrzymy na rzeźbę od frontu, nie widzimy dłoni Herosa, a w nich jabłek z herperyjskiego sadu, dopiero co zdobytych przez siłacza. Czym różni się ten wizerunek od innych nieskazitelnych sylwetek greckich bogów i herosów? Wszak i tutaj widzimy idealne, choć lekko wysmuklone ciało męskie. Twarz Heraklesa i ciało wsparte o maczugę wyrażają zmęczenie. Wyjątkowość rzeźb Lizypa polega na tym, że ukazywał bogów jako zwykłych ludzi, którzy przeżywają różne stany ducha. Tutaj nasz bohater jest utrudzony po wykonaniu kolejnego zadania. Przykładem przeobrażeń twórczości rzeźbiarskiej i odmiennego ukazywania ciała ludzkiego w okresie rzymskim jest niewielkich rozmiarów główka o cechach portretowych. Jest to głowa starszego mężczyzny o łysej, wąskiej i wysoko sklepionej czaszce oraz pobrużdżonej twarzy. Dość schematyczne i niemal ornamentalne potraktowanie bruzd jest zabiegiem raczej formalnym, mającym podkreślić dojrzały wiek portretowanej osoby. Wywodzący się z tradycji wykonywania woskowych masek pośmiertnych fizjonomiczny portret rzymski z upodobaniem uwypuklał niedoskonałości twarzy modela wynikające z niedostatków urody bądź wywołane upływem czasu.
Oczywiście portrety cesarzy i cesarzowych były idealizowane. W średniowieczu akt pojawia się w scenach religijnych przedstawiających Adama i Ewę lub w scenach sądu ostatecznego. Mimo że akt jako samodzielny temat nie występował, ciało ludzkie przedstawiane było w bardzo interesujący sposób. Postacie ukazane na środkowych panelach tryptyku grudziądzkiego są wysmukłe, lekko wydłużone, mają piękne twarze i kształty. Niemal każda układa szczupłe dłonie o delikatnych, długich palcach w dekoracyjne gesty. Z wiotkich ciał we wdzięcznych kaskadach spływają różnobarwne szaty. To cechy malarstwa występujące na terenie Europy około roku 1400, nazywane gotykiem międzynarodowym lub bardziej adekwatnie stylem pięknym, związanym wprawdzie ze sztuką dworską, ale obecnym także w malarstwie religijnym. Figura Marii Magdaleny z 1480 roku wszystkie te cechy posiada. Święta ma niezwykłej urody twarz o subtelnym owalu i zaróżowionych policzkach. Postać jest wydłużona, o lekko wystającym brzuchu, jest to tak zwana gotycka sylwetka. Styl piękny stanowił przeciwwagę nurtu dolorystycznego w sztuce sakralnej, w sposób dramatyczny ukazującego pasję Chrystusa i męczeństwo świętych. Chrystus ukrzyżowany z około 1360 roku ma zdeformowane bólem ciało z wyraźnymi śladami biczowania. Obfite krople krwi spływają po umęczonym ciele, a twarz wykrzywia spazm cierpienia. W sztuce średniowiecznej zniekształcenie ciała spotykamy także jako element oceny postaci. Nieproporcjonalne sylwetki, czasem o cechach zwierzęcych oraz brzydkie twarze mają oprawcy Zbawiciela. W scenie naigrywania z Chrystusa anonimowego mistrza z Meskirch, postać szarpiąca za włosy spętanego Jezusa ma właśnie takie cechy. Artyści dobu renesansu, na nowo odkrywając piękno antyku, z upodobaniem malowali sceny mitologiczne i śmiało przedstawiali wdzięk ludzkiego ciała. Na przełomie gotyku i renesansu uwagę zwracają akty malowane przez malarzy niemieckich Albrechta Dürera i Lukasa Cranacha Starszego. W zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie znajduje się obraz tego ostatniego artysty zatytułowany Adam i Ewa. Lukas Cranach Starszy prowadził w Wittenberdze rozległy warsztat. Dla produkcji tego warsztatu charakterystyczne są liczne powtórzenia tematów, które zyskały szczególną popularność. Do takich tematów należy również przedstawienie Adama i Ewy. Zachowało się ich około 50 wersji. Kompozycja warszawska należy do najwcześniejszych, lecz równocześnie najdojrzalszych i prezentuje jedne z piękniejszych aktów, jakie malarz stworzył w ciągu całej swej kariery artystycznej. Wyraźna jest tu inspiracja włoska all'antica, widoczna w plastycznym modelunku i w zróżnicowaniu karnacji ciał, ciemniejsza mężczyzny, porcelanowo jasna i gładka kobiety.
W warszawskim obrazie Cranach świadomie nawiązuje do wzorców klasycznych tematu pierwszych rodziców przekazanych przez Dürera. W warszawskiej kompozycji uderza niezwykła umiejętność ukazania psychologicznej prawdy kuszenia i upadku. Cranach po mistrzowsku uchwycił wyraz duchowej rozterki w twarzy i rozłożonych rękach Adama oraz uległość Ewy wobec pokus węża. Widz staje się świadkiem momentu, w którym Ewa gotowa jest już przekroczyć nakaz Boga. Jej wzrok, skierowany prosto ku patrzącemu, jakby zapowiedź bez wstydu, zasłania mgiełka poddania się grzechowi, co tworzy silny kontrast z niewinną, prawie dziecięcą twarzyczką. Kontrast pomiędzy pięknymi aktami o klasycznej inspiracji, a dziką malowniczą naturą, charakterystyczną dla sztuki północnej, przydaje dziełu szczególnych walorów. Obraz Parysa Bordone przedstawia nagą Wenus spoczywającą w wyszukanej pozie na tle bukolicznego krajobrazu z rzeką i młynem. Bogini wyciąga rękę w kierunku Amora i wpatruje się w przestrzeń poza obrazem. Wizerunku dopełniają charakterystyczne dla bogini atrybuty, róże w ręku i drzewo mirtu w tle. Obrazy z Wenus i Amorem w pejzażu były ulubionym motywem złotego wieku weneckiego malarstwa, zwłaszcza w kręgu Giorgiona i Tycjana. Renesansowa, humanistyczna koncepcja przedstawiania nagich Wener ma swoje źródło w sztuce klasycznej starożytności. W renesansie świat kultury antycznej traktowany był jak skarbnica przykładów moralnych i estetycznych. Kluczem interpretacji nagości weneckich Wenus jest duchowe pojmowanie piękna ludzkiego ciała, przekonanie, że najistotniejszą cechą charakteryzującą starożytnych było poczucie, że duch i ciało stanowią jedność. Idealne i fizyczne zarazem piękno Wener było interpretowane, pod wpływem filozofii neoplatońskiej, jako odbicie boskości. Piękne w proporcjach ciało ludzkie stawało się idealną syntezą tego, co mistyczne i tego, co racjonalne. Wyrażało harmonię mikro i makrokosmosu. Inaczej pokazują ciało ludzkie artyści doby baroku i rokoko. Ich obrazy, również chętnie o tematyce mitologicznej, zaludniają pulchne postacie kobiece o bujnych, ponętnych, oszczędnie okrytych kształtach. Kolory są delikatne, pastelowe. Taką właśnie scenę, można by powiedzieć buduarową, przedstawił austriacki malarz Daniel Gran. Dynamiczna akcja nie toczy się co prawda w alkowie, ale raczej na obłokach. Po lewej stronie widzimy leżącą w kuszącej pozie boginię Ceres. W mitologii rzymskiej zajmuje się ona wegetacją i urodzajem. Utożsamiana jest z grecką Demeter. Pochyla się nad nią i podaje jej kielich Bacchus, bóg winnej latorośli i wina.
Towarzyszą im liczne postacie cherubinków, wdzięcznie wypinające pupki, girlandy kwiatów i dorodne winne grona. Maleńki, o boku 27 cm, kwadratowy obrazek tchnie erotyzmem, a może nawet rozwiązłością. W tym samym klimacie utrzymana jest grafika będąca przełożeniem na język miedziorytu słynnego obrazu rokokowego mistrza François Boucher. Na tle bujnej roślinności widzimy dwie półleżące, nagie, ponętne postacie kobiece. Rozpościerający skrzydła dorodny łabędź kładzie głowę na udzie jednej z kobiet. To Leda, żona króla Sparty Tyndareosa. Wzbudziła ona miłość Jowisza, gdy ujrzał ją kąpiącą się w rzece. Jowisz pod postacią łabędzia zdobył piękną królową. W obrazie Boucher i jego graficznej odbitce, oprócz dbałości o elegancję, już sam wybór tematu pozwalał na wydobycie i rozbudowanie erotycznego charakteru dzieła malarskiego zgodnie z oczekiwaniami odbiorców. Sposób przedstawiania ludzkiego ciała w pozach antykizujących bywał atrakcyjny także dla twórców XX wieku. Henryk Kuna w marmurowych rzeźbach Jutrzenka i Siłacz wyraźnie nawiązuje do kanonu antycznych przedstawień kucającej Wenus Doidalsesa czy umięśnionego Doryforosa dłuta Polikteta. Jednak autor nadaje swoim rzeźbom tytuły nie mające nic wspólnego z mitologią Greków czy Rzymian. Wraz z przemianami zachodzącymi w sztuce nowoczesnej XX wieku również ciało ludzkie zaczęło być przedstawiane w zupełnie odmienny sposób. Od renesansu, czerpiącego z antyku, aż po wiek XX, czyli ponad 400 lat, w ukazywaniu aktu zachowana została podstawowa integralność i harmonia kształtów ciała. XX wiek przyniósł gwałtowną zmianę. Nie do końca słusznie, ale powszechnie uważane za zwiastun kubizmu Panny z Awinionu Pabla Picassa są ilustracją tej przemiany. W obrazie tym artysta dokonuje geometryzacji oraz dekompozycji kobiecego ciała i ukazuje je na nowo w dynamiczny i ekspresyjny sposób. Do tego dzieła nawiązuje barwna grafika Pabla Picassa znajdująca się w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie. Jednocześnie artysta nawiązuje dialog z innym równie sławnym, skandalizującym obrazem Śniadaniem na trawie Edouarda Manet. U Picassa kilka postaci zbudowanych z figur geometrycznych i plątaniny żółto-czerwonych linii kompozycyjnie odpowiada układowi uczestników pikniku pędzla Manet. Ten ostatni szokował nieprzyzwoitością sceny ukazującej kompletnie ubranych mężczyzn i nagie kobiety. Picasso za nic ma harmonię i krągłości ciała, tnie je na bryły i to one stanowią budulec nowej figury.
Jerzy Nowosielski w akcie z lustrem z 1968 roku dokonuje deformacji ciała modelki, ale nie aż tak radykalnie. Jej kształty są wydłużone, lekko zgeometryzowane, ale integralność ciała jest zachowana. Jednak to nie ciało modelki, mimo że podwojone za sprawą lustra, zwraca naszą uwagę, lecz jej spoczywające na nas spojrzenie. Tajemnicze i nieprzeniknione sprawia, że nie cielesność, ale duchowy wymiar kobiecości jest tematem tego przedstawienia. I wreszcie ciało ludzkie jako inspiracja, punkt wyjścia do skomponowania dzieła nie mającego z aktem wiele wspólnego. U Paula Klee jedynie obrys sylwetki ludzkiej scala zbiór żółtych, czerwonych i białych kwadratów oraz trójkątów. W fotografii Zbigniewa Dłubaka z cyklu Asymetrii piękne, płynne kształty mogą być ujęciem obłości kobiecego ciała, ale mogą też być zarysem piaszczystej wydmy, za którą rozkosznie i kojąco szumi morze, miejsce narodzin pięknej Afrodyty.